Na program zaprasza lokalny portal internetowy lpu24.pl. Lokalna informacja w zasięgu ręki.
Miłośnicy aktywności fizycznej zebrali się na drugim w tym roku rajdzie pieszym organizowanym przez Centrum Informacji Turystycznej w Puławach. Tym razem był to rajd związany ze Światowym Dniem Krwiodawcy oraz obchodzonym w tym roku jubileuszem 90-lecia krwiodawstwa w Puławach. Przemarsz został zaplanowany na terenie Puław oraz gminy wiejskiej Puławy na trasie około 11 km. Rajd miał charakter relaksacyjny. Jego trasa wiodła głównie po nawierzchni utwardzonej, ale także na obszarze leśnym i pośród pól.
Przemaszerujemy sobie zaraz za Wisłę na zachodni brzeg. Tam pokręcimy się troszeczkę po terenie, w terenie takim wiejskim. Będzie przemarsz przez pola, też wzdłuż wału wiślanego i wrócimy nowym mostem do Puław. Przespacerujemy się na teren Wólki Profeckiej, następnie kilkukilometrowa trasa przez tereny leśne i wracamy do Puław, gdzie na terenie leśnej szkoły zorganizujemy ognisko takie integracyjne z kiełbaskami i będziemy rozdawali gadżety, które otrzymaliśmy od naszych patronów, czyli Urzędu Miasta Puławy, Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Lublinie oraz oddziału terenowego PCK w Puławach.
Rozumiem, że to jest ukłon w stronę krwiodawców, sama impreza. Czy sami krwiodawcy biorą udział, czy też ich przyjaciele?
Biorą udział zarówno krwiodawcy i tu co chcę podkreślić, osoby, liczyliśmy, że będzie więcej osób z samych Puław, natomiast pojawiło się ku naszemu zaskoczeniu dużo więcej osób spoza Puław, nawet spoza powiatu puławskiego krwiodawców. Są osoby z Lubartowa i okolic, są osoby z Lublina, jest jedna osoba z Warszawy. Także to jest troszeczkę dla nas spore zaskoczenie, ale to też cieszy, bo te osoby dzięki temu będą mogły poznać również tereny, krajobrazy miasta i okolic Puław. Myślę, że skupimy się dzisiaj na gminie wiejskiej Puławy i są zaplanowane postoje i na tych postojach troszeczkę powiedzmy o kulturze, o dziedzictwie kilka słów powiem, ale to już na miejscu uczestnicy o tym się dowiedzą. Nie będzie to jakaś zbyt skomplikowana i duża dawka historii, ale podstawowe fakty, ciekawostki związane tutaj z naszym regionem. I tak faktem jest to, że akurat czerwiec to jest taki miesiąc w Puławach, gdzie od kilku lat walczymy jako miasto o tytuł rowerowej stolicy Polski. Zdajemy sobie z tego sprawę, no ale dajemy wybór, prawda? Nie każdy też jest chętny do, czy może ze względów zdrowotnych uczestniczyć w wycieczkach rowerowych. Nas przede wszystkim cieszy fakt, że <clears throat> na nasze rajdy coraz więcej osób pojawia się spoza nawet terenu powiatu puławskiego.
Rajd miał na celu promocję idei honorowego krwiodawstwa, integrację społeczności lokalnej oraz aktywne spędzanie czasu na świeżym powietrzu.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.